Siemanko ludziska i witam was bardzo serdecznie z tej strony GRACEK.pl i dzisiaj sobie zagramy tak spokojnie i tak fajniuśko Death Stranding. Otóż to! Wow, jestem naprawdę ciekawy, co to będzie za gra, jak to będzie wyglądało, jak będzie się grało, jak będzie fabuła, czy fajna będzie, czy gówniana? <laughs> Zobaczymy. Ale najbardziej mnie ciekawi ten aktor, znaczy ten pan, który gra główną rolę. Znamy go, czyli ja go znam, szczerze mówiąc, z serialu The Walking Dead, którym ten aktor się nazywa Norman Reedus, gra Daryla. Bardzo fajny, zarąbisty charakter w tym serialu. Ale dobra, weźmiemy sobie bardzo niski, żeby to poszło szybciutko. To więc lecimy. Ciekawe. Bardzo ciekawe. No dobra. No to lecimy. Wow. Lina i Kij to dwa z najstarszych. Lina służy do przyciągania tego, co dobre, a Kij były naszym pierwszym przyjaciółmi, który sami... Co tak szybko? Kobu Abanawa. Dobra, sorry, że wam nie przeczytałem to.
Once there was an explosion, a bang which gave birth to time and space.
Dobra, cicho jestem.
Once there was an explosion, a bang which set a planet spinning in that space. Once there was an explosion, a bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion.
Sony Interactive Entertainment presents. Developed by Kojima Productions. A Hideo Kojima Game. <laughs> Fajna muzyczka. Death Stranding. Norman Reedus. Mads Mikkelsen.
Léa Seydoux, Margaret Qualley, Troy Baker, Tommy Earl Jenkins, Special Appearance Guillermo del Toro, Special Appearance Nicolas Winding Refn, Jesse Corti, Darren Jacobs, Emily O'Brien and Lindsay Wagner. Okej, dobra. To chyba to jest on. Otóż to! Daryl! Mordo ty moja. O! Za dużo coś tych ptaków. Dziwne. Padł na niego deszczyk. I od razu się zmieniła farbka w jego włosach. Ciekawe. <laughs> Dobra, Kurczę. Ale zarobisty motorek, proszę bardzo. Zwierzęta uciekają, nawet ptaki, to więc jest to chyba zły znak, że coś się dzieje, jakaś pogoda, czy jakiś potwór ich wystraszył, cholera wie. Tak zwane tornado widzę, czy taki... Co się stało z tym ptakiem? Coś pada. Okej. Wow. O kurcze. Przejechaliśmy ją? Tak było pokazane, niby.
No, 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 no!
O-o. Nie!
Ah. Ah, great. Ah. Fuck. Ah.
Dobra, to teraz będziemy musieli chyba iść na piechotę. Odzyskaj ładunek, a następnie poszukaj schronienia przed deszczem. Środki inotropowe. Okej, dobra. Weź... Czekajcie, weź lewą ręką, weź prawą ręką, jeść na plecach. Jeść na plecach. Dobra. Dotknij, aby przeskanować. Okej. A, to są te. No i gdzie teraz? Dobra, to jakoś chyba tam muszę iść. Skaner ładunku. Odradek... Ach. A, nawet mogę się przewrócić. No dobra, przewrócił się.
Eyes open, dumbass.
Kurczę, pieczony.
Ah. Could wait out the rain over there.
Sam. Norman Reedus. Okej. To już wiemy, jak się nazywa charakter tutaj. Nazywa się Sam. Ale dla mnie to będzie i tak, no zawsze Daryl. O, jelonek. O, same ma odciski na plecach. Znaczy, nie odciski rąk. O, jakieś zdjęcie chyba leci. Ała. Co jest z tym deszczem? Dziwne. Naprawdę dziwne. No dobra, bierz te zdjęcie, a nie. Dziwne, że to tak ten deszcz parzy, czy co? O, coś się stało. Coś jest nie tak. Oj, coś się dzieje. Pod deszczyk jedna kropelka i co? Wow. O, o. Uwaga. Co to, duch?
Jakiś niewidzialny potwór? Wow. O. Zbliża się w naszym kierunku, niedobrze. Dobra, jakiś piesek pobiegł. Nie, jelonek. A, nie zwrócił i tak jego uwagi. Albo może? Dobra, odszedł. W inną stronę. To więc dobrze. Wow, blisko było. Albo i nie. Kurcze pieczone. Masakra. Co tu się dzieje? Ciekawe, czyje są odciski tego potwora. Jak wygląda ten potwór? Wiemy to tylko, że jest niewidzialny. Dobra, poszedł niby. A to chyba był jego drugi kolega. Ciekawe, czy teraz sobie poszedł. A teraz ich widać. Prolog. Porter. Okej. Kurcze pieczone.
I think they're gone. What the hell? Didn't mean to grab you so hard. Tears. A chiral allergy. So, you have dooms, like me.
I've got the extinction factor, but I think you got me beat.
What's your level? You can see them, right?
No, but I can sense them.
Level 2, then.
What are you doing here?
Trying to stay dry. Same as you. Time falls let up. My name is Fragile.
Yeah, I've heard of you.
Fragile, Mia Seydoux.
That right? Sam Porter Bridges. The man who delivers.
Nie gadaj, że ona to będzie jadła.
You want it? A crypto bite a day keeps the timefall away.
Wow!
Wanna come work for me? Must be tough out here on your own.
Yeah, I thought Fragile Express had plenty of people.
Plenty of traitors. Not much left of us now, save for a few honest folks. And on top of that, not much left of me either. Got soaked from neck to toe.
I can't help you with that. I make deliveries, that's all.
This is Bridges Central Dispatch. Freelance contractor Sam Porter Bridges. Receiver is standing by for drop.
Headed into town. Watch yourself. Those things never stay gone for long.
The timefall fast forwards whatever it touches, but it can't wash everything away. The past just won't let go. I'll see you around. Sam Porter Bridges.
Wow, ale szybko uciekła. Ciekawe, jak to zrobiła. Nie widzieliśmy, dobra. No to cóż, dostarczymy parę listów. <laughs> Nie, żartuję. Prolog, Kurier. Zlecenie numer 2. Dostawa środków nootropowych. Dostarcz co najmniej jedną przesyłkę środków nootropowych. Wskaźniki krwi i kondycji. Czerwony pasek to wskaźnik krwi. Gdy jej poziom spadnie do zera, sam umrze. Niebieski pasek to wskaźnik kondycji. Im niższa kondycja, tym wolniej sam się porusza i tym trudniej jest mu trzymać równowagę. Dobra, no to idziemy dostarczyć tam przesyłeczkę. Ale jak ja tam pójdę? Dobra. Wow, ale naprawdę graficznie nie spodziewałem się tego, ale ładnie wygląda. Nie wiedziałem, że aż tak. Dobra, muszę... Written by Kenny Junano. Spoko. Charakter Merchandise Design Yoi Shinkawa. Ciągle się przewracam, ale... Ciekawe, czy będę mógł co nie przez wodę przejść. Wskaźnik wytrzymałości. Na wskaźniku kondycji pojawia się wskaźnik wytrzymałości. Gdy sam robi coś, wymaga od niego wysiłku, całkowita utrata wytrzymałości oznacza, że nie będzie w stanie dłużej niczego nieść. Postaraj się chwilę odpocząć, zanim to nastąpi. Dobra. A mogę sobie zmieniać. Tak mogę skakać, to już wiemy. Kunio Tagawa, Makoto Sonoyama, Late Game Programmers, Late Game Programmer Masato Tomozawa. Poruszanie się i sterowanie kamerą. Użyj R, aby poruszać kamerą i zwrócić się w kierunku, w którym chcesz pójść. Jeśli poruszanie się za pomocą L przy jednoczesnym sterowaniu kamerą sprawia ci trudność, zatrzymaj się na chwilę i poćwicz tę czynność. W miarę możliwości dobrze jest poruszać się po płaskich, równych powierzchniach.
Masayuki Kobayashi. Wow, co to było? Widzieliście to? Nie masz elementów do zlecenia. Wow, ale... No i gdzie to jest? Ale mi to wszystko runęło. Aha, muszę chyba na drugą stronę iść, czy co? Caution, caution. Nie mogę. Dobra. Unikanie upadków. Upadki uszkadzają ładunki. No dobra. Słyszy mnie ktoś? Kto cię? Utrzymanie równowagi w rzece. Możesz opierać się prądowi rzeki. Jeśli będziesz cały czas zachowywać równowagę, używaj do tego obu rąk, aby utrzymać się na nogach dłużej. Dobra. Postaram się, ale ktoś wołał mnie, tak jakby. Fajna muzyczka. Ciekawe, czy mnie słyszycie normalnie. W miarę, w miarę. Mam taką nadzieję. Jeżeli nie, no to cóż, niestety będę musiał was przeprosić za to, że cicho będziecie mnie słyszeli, to więc... Dobra. To idziemy tam. Technical Sound Design, Hiroki Kagayama. Biegnij, przestań biec. Dobra, to biegniemy. Porzucony ładunek, pakiety pomocne. Oj, bym się znowu ten... Dobra, o kurczę, 71. Węzeł centralny. O, zaraz mi ten runie! Wow. Masakra. Niesienie zbyt dużej ilości ładunku, gdy niesiesz zbyt duży ładunek, trudniej jest ci utrzymać równowagę. Jeśli poczujesz, że zaczynasz się przechylać w lewo bądź w prawo, użyj L2 lub R2, by przenieść środek ciężkości w przeciwnym kierunku. Dobra. No i co teraz? O, zaraz mi to runie! Gdzie ja mam iść?
No, jest zbyt ciężkie. Dobra, to idziemy pobiegać. Nie żartuję. Nawet nie dam rady. Zajmowanie ładunków. Zmniejszysz zbyt dużo ładunku trudniej. No, to już było. Czekajcie. Aktywuj terminal. Terminal dostawy. Zrealizuj dostawę. Dostarcz zamówiony ładunek. Tak. Potwierdź zawartość przesyłki. Dostarcz zamówiony ładunek. Potwierdź podsumowanie dostawy. Zrealizuj cenę, zlecenie numer 1. Dostawa środków nootropowych. Tak. Dostawa częściowa. Puste. Zwróć. Porzucony ładunek. Racje żywnościowe. Zwróć. Porzucony ładunek. Pakiety pomocowe. Zwróć. Tak. Ten porzucony ładunek miał trafić tutaj. Zostanie przekazany do odbiorcy. Ok. No i co teraz? Cały wymagany ładunek jest gotowy do dostarczenia. Można zrealizować zlecenie. Ok. I jak to się robi? Zatwierdź. Dobra, zatwierdziłem. Dostarcz co najmniej jedną przesyłkę środków nootropowych. Okej.
Delivering cargo.
To było to.
What took you so long? It's not like the legend to come in late.
Had to wait out the storm. Lost my bike.
Sounds like you've been through the ringer. Luckily, our goods are in perfect condition. Well, you did keep us waiting, but everything else seems to be in perfect order, so great work. We'll be awaiting the next delivery.
Okej. Zlecenie numer 1. Dostawa środków nootropowych. Udana. Dostarczono. Fajnie. Mhm. Awesome. No i co teraz? Porzucono ładunek, pakiety pomocowe, bla bla bla. Dobra, to będzie mi pokazywało jakieś lajki, srajki. Okej. Waga dostawy. Ocena kuriera. Czas, stan ładunku jeszcze chyba będzie. O, stan ładunku niestety będzie taki sobie niestety. Bo też się pierdyknąłem, widzieliście. Ale 71 kilo, masakra. Jeszcze przez tą górkę. Co jest?
Special commission for Sam Porter Bridges. Priority 1.
Game design by Hideo Kojima.
O kuźwa. Przepraszam.
Igor, Bridges Corpse Disposal. Sam Porter, I presume? Right. Not the touchy-feely type. Documents said you had some kind of phobia.
Bridges corpse disposal? What happened?
Look, gotta get a move on. I'll explain as we go. Come on.
Dobra ludziska, tutaj niestety będziemy musieli zakończyć dany odcinek. Jeżeli wam się spodobał odcinek, subskrybujcie, lajkujcie i takie tam i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, bye bye, adio!